Każdego roku miesiąc wrzesień obfituje w uroczystości religijno-patriotyczne przypominające wydarzenia z historii naszego polskiego narodu. Jedna z nich odbyła się piętnastego września w kościele parafialnym pod wezwaniem Chrystusa Króla w Kielcach na Baranówku. Wśród zgromadzonych oprócz parafian byli również przedstawiciele władz wojewódzkich miasta Kielce, Wojska Polskiego, Straży Pożarnej, okolicznych gmin i organizacji mających w swoim zakresie działania propagowanie pamięci o poległych za ojczyznę. Harcerzy, młodzieży szkolnej, grup rekonstrukcji historycznych oraz organizacji kombatanckich. Licznie przybyłe poczty sztandarowe na czele z Pocztą Wojska Polskiego dodały powagi uroczystości, jako że sztandar w naszym narodzie po symbolach religijnych zajmuje bardzo poczesne miejsce. W czasie Eucharystii sprawowanej pod przewodnictwem proboszcza miejsca księdza doktora Jerzego Marcinkowskiego modlono się szczególnie w intencji poległych i pomordowanych w okresie okupacji niemieckiej podczas drugiej wojny światowej. Obszar parafii pod wezwaniem Chrystusa Króla w Kielcach był w tym czasie miejscem kaźni tysięcy ofiar będących członkami organizacji Polskiego Państwa Podziemnego i innych armii, a także ludności cywilnej różnych narodowości.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Myślę, że wszyscy znamy to zdanie, to hasło, które przenika także nasze serce. Ale kiedy w tych wrześniowych dniach już od kilkunastu lat gromadzimy się tu na terenie naszej parafii, czy przy miejscu straceń, blisko symbolicznego grobu Wojtka Szczepaniaka, ministranta w tej parafii, harcerza Szarych Szeregów, czy tutaj w tej świątyni, która była budowana od trzydziestego dziewiątego roku, a w murach jej przecież niedokończonych, bo wojna przerwała tę budowę, gromadzili się mali partyzanci, ministranci, harcerze Szarych Szeregów na tajnych kompletach, na tajnych zbiórkach, żeby dawać przykład miłowania ojczyzny. To wszystko to wpisuje się także we współczesne tych lat przesłanie, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Odchodzi powoli to pokolenie tych, którzy w tamtych latach, w latach drugiej wojny światowej mieli często kilka, kilkanaście lat i wielką chęć obrony ojczyzny, wypędzenia wroga, po to, abyśmy mogli w wolnej Polsce rozwijać się. Jest ich dzisiaj coraz mniej. Odchodzą, jak mówią o sobie, na pierwszą wartę, tam, gdzie już większość z nich jest. Dlatego przychodzi nam dzisiaj także pamiętać o nich w czasie tej mszy świętej, którą sprawujemy, o wieczne spoczywanie i nagrodę u Boga, żeby otrzymali.
Siostry i bracia, błogosławiony Jan Paweł drugi pisał w Pamięci i Tożsamości takie ważne dla nas zdanie. Za tych wszystkich, którzy już odeszli od nas do wieczności, modlimy się gorąco i polecamy ich miłosierdziu Boga. Tak, ogromna jest cena, jaką zapłacił naród polski za niepodległość, za prawo do istnienia jako państwo. Przechowujemy w sercach tę świadomość i niech ona stanie się zachętą do głębokiej refleksji o Polsce, nad tym, jaką była, jaką jest i jaką powinna być. Niech Słowa Ojca Świętego, błogosławionego Jana Pawła drugiego, staną się mottem naszej dzisiejszej refleksji, naszych rozważań nad tajemnicą dnia, tajemnicą wydarzeń sprzed wielu, wielu lat. Gromadzimy się w szczególnym miejscu dla Kielczan. Stadion Leśny przed drugą wojną światową był miejscem zabaw i rozrywki. Hitlerowcy przekształcili go w piekło. Stał się, jak ktoś to nazwał trafnie, kieleckim Katyniem. Cały las okupant niemiecki zamienił w miejsce masowych rozstrzeliwań. Pierwszą egzekucję Niemcy przeprowadzili dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na Stadionie Leśnym. Rozstrzelano czternaście osób z kieleckiego więzienia. dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku rozstrzelano sześćdziesiąt trzy osoby, oficerów Wojska Polskiego, nauczycieli, osoby duchowne. To był początek. Egzekucje trwały całą okupację. Szczególne ich nasilenie nastąpiło w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa czterdzieści trzy. To w tym baranowskim lesie dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozstrzelano siedemnastoletniego Wojtka Szczepaniaka, harcerza Zawiszaka z batalionu szkoleniowego Szarych Szeregów A K, pseudonim Lwowie. Zginął, jak napisano na jego pomniku, za wiarę w Boga, honor i ojczyznę. Jan Kochanowski pisał: a jeśli komu droga otwarta do nieba, tym, co służą ojczyźnie, wątpić nie trzeba, że co im zazdrość ujmie, Bóg nagradzać będzie, na cnotach jakiekolwiek miejsce swe osiądzie. Pamięć o tamtych wydarzeniach wzywa nas, byśmy dziś w sztafecie historii przekazali świadectwo tym, którzy tworzą już nowe pokolenie. Świadomość własnej przeszłości pomaga nam włączyć się w długi szereg pokoleń, by przekazać następnym wspólne dobro naszej ojczyzny. Należy młodzieży przekazać korzenie. Rośliny bez korzeni nie mogą się utrzymać przy życiu. Żadna Trawa nie ostoi się bez zakorzenienia. Szkoła ma zakorzenić młodzież w ojczystą ziemię. Ziemia rodzinna to ziemia, w której przyszło się na świat. Mała ojczyzna. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród. Przy takiej interpretacji ziemia ojczysta traktowana jest na równi z ojczyzną. To w obronie ziemi macierzystej, ziemi ojczystej ludzie składali swe życie w ofierze, zdobywali się na heroiczne wysiłki. Nad Kielcami, na wzgórzu Kadzielni, ojcowie miasta postawili kamienne tablice dekalogu. Dlaczego? By przypominały nam, jaką drogą mamy kroczyć. Te tablice to drogowskaz w drodze do obiecanej ojczyzny. Współczesny patriotyzm to także wspólna praca nad tym, by uruchomić energię społeczną, by kolejne pokolenia Polaków nie musiały marnować swojego życia na emigracji bądź w kraju bezradności i rozterki. Niech te wydarzenia, które dzisiaj wspominamy, zapisują się głęboko w naszych sercach, w naszej pamięci, a przede wszystkim niech będą momentem przekazywania tej sztafecie historii młodszemu pokoleniu, dlaczego jesteśmy Polakami, dlaczego jesteśmy na tej ziemi. Jedno to słowo, wielki gromu Panie, w chwili nas z prochów wskrzesić będzie zdolny. Gdy znów zasłużym na Twe ukaranie, pogródź nas w prochy, ale w prochy wolne. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną, pobłogosław Panie. Amen.
Jeszcze raz was wszystkim niech dobry Bóg błogosławi. Stańmy i przyjmijmy błogosławieństwo Chrystusa, które niech będzie umocnieniem na nasze codzienne dni i obowiązki. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Krótki program muzyczny w wykonaniu młodzieży szkolnej z terenu parafii przybliżył zebranym atmosferę dni walki o wolność ojczyzny.
Symbolem wdzięczności współczesnych za walkę w obronie wolności narodu polskiego były złożone wieńce i wiązanki kwiatów w miejscach upamiętniających te wydarzenia. Organizowanie spotkań religijno-patriotycznych jest elementem propagowania historii narodu polskiego, szczególnie wśród młodego pokolenia.
Twoje refleksje na temat tej uroczystości, dlaczego przyszłaś tutaj?
No więc przyszłam, bo jestem uczniem gimnazjum numer dwadzieścia sześć, no i msza była poświęcona głównie patronowi naszego gimnazjum Wojtkowi Szczepaniakowi. Był bardzo młodym harcerzem, który właśnie zginął, poświęcając swoje życie dla naszej ojczyzny i on powinien być wzorem dla wszystkich.
To już trzynasty raz, kiedy spotykamy się tu na terenie parafii pod wezwaniem Chrystusa Króla w Kielcach, aby pamiętać właśnie o tych, którzy przed tyloma laty w czasie drugiej wojny światowej stawili zbrojny opór najeźdźcy, szukali także wśród ludzi młodych, szlachetnych serc, ażeby walczyć o wolność ojczyzny. Spotykamy się zawsze w lesie pod Pierściennicą, w miejscu kamiennej ściany, która była ścianą straceń, tam gdzie wielu młodych patriotów także z tej dzielnicy oddało swoje życie w imię wolności ojczyzny, I to wszystko, co jest tutaj, jakoś streszcza się w tych uroczystościach, czy to w lesie pod pomnikiem, czy też w kościele Chrystusa Króla, łączy nas jako jedną uroczystość o wymiarze religijno-patriotycznym. Chcemy pamiętać o Wojtku Szczepaniaku. To on jest naszym małym bohaterem, bohaterem tej parafii, ministrantem kiedyś tej parafii, a także bohaterem, myślę, całych Kielc, bo tutaj w jakiś sposób koncentrował się cały ruch oporu, ta łączność Kielczan i tych, którzy byli w kieleckich lasach, oddziałów wybranieckich, czy tych innych oddziałów Armii Krajowej, czy też innych oddziałów, które tu w tych lasach w ramach zgrupowania w Górach Świętokrzyskich walczyli o wolność ojczyzny. Dlatego ta tradycja rośnie. Cieszymy się, że w tę tradycję włączyło się coraz więcej stowarzyszeń, włączyło się przede wszystkim samo miasto Kielce, które niejako adoptowało tę uroczystość i ją wspiera, i ją także organizuje. Liczny udział młodzieży szkolnej jest dla nas wielką radością i za to dziękujemy, zapraszając także na następne spotkania, które zawsze we wrześniu będą to nas gromadziły na wspólnej modlitwy i pamięci o tych naszych małych bohaterach.
Znajdujemy się, proszę Państwa, w miejscu, w miejscu szczególnym, szczególnym dla e, miasta Kielc, a szczególnie dla historii. Historii zarówno Kielc, jak i tego miejsca, w którym obecnie przebywamy. Na tym terenie stoi pomnik upamiętniający tamte czasy, tamte zdarzenia, bo tutaj wykonywano głównie wyroki śmierci, mordowano ludzi za przekonania. To miejsce jest po dzień dzisiejszy nazwane Kieleckim Katyniem, bo tak to wszystko wskazuje na ten bezmiar ofiar, bestialstwa, morderstw.
Jako patriotka, Polka, a przede wszystkim jako rodowita kielczanka, od wielu lat biorę udział w uroczystościach tutaj na stadionie. Żeby ta tradycja uhonorowania pamięci po zamordowanych w tych lasach i nie tylko, bo w całej Polsce, żeby nie zaginęła. Nie dopuśćmy do tego, żeby historia umarła wraz z kombatantami.